W filmie amerykańskim koleś obrabował bank, wybiega pierwszy samochód z brzegu, Ferrari, wsiada. Jakby to wyglądało w rzeczywistości w Polsce. Koleś obrabował bank, wybiega pierwszy samochód z brzegu. Zakaz parkowania. Polonez. I tylko polonez. Dobra, nie kaprysi, podbiega. Szarpie za tą klamkę, jakiś druty tam wkłada coś. Klamka mu w rękach została, wyrzuca go. Wkurzony kopie samochód. Drzwi się otworzyły z drugiej strony. Co się okazuje? Te drzwi od strony kierowcy się zassały, zapiekły już pięć dziesięć lat temu. Ich nawet nie wolno dotykać, nimi się już UNESCO powoli interesuje. Kierowca zostawia sobie otwarte od strony pasażera. Dla bandziora lepiej. Najgorsze za nim. Tytanowa blokada na pedały. Każdy bandzior wie, że tytan to tytan. Nie ma się nawet co za to zabierać, ale każdy bandzior wie, że pedały, sprzęgło, hamulec, gaz nie są z tytanu. Wystarczy odciąć tuż przy pedałach, przy końcówkach. Na tych końcówkach da się już, na tych kikutkach da się jakoś prowadzić. Tytanowa blokada na bok. Teraz trzeba uruchomić samochód. W filmach amerykańskich jest pewien standard. Chwyta się za stacyjkę, wyrywa się, wyskakują dwa kabelki, skręca się, samochód odpala. Tu w Polonezie sprawa jest uproszczona, od razu wystają dwa kabelki. Koleś odpala, psz, od razu rezerwa. No ale nie kaprysi, ucieka. Nie żeby dogoniła go policja, oni musieli uruchomić swój samochód. To też chwilę trwa.